Tak, jestem.
Szczęść Boże.
Bóg zapłać.
Stanisław Krajski, czy rozmawiam z księdzem Mirosławem Mikulskim?
Tak.
Ta rozmowa jest nagrywana, czy ksiądz na to wyraża zgodę?
Wyrażam.
Będzie umieszczona na YouTube, a następnie na poświęconej księdzu stronie pod tytułem Pomiędzy ołtarzem i boiskiem. Czy na to ksiądz też wyraża zgodę?
Zgadzam się.
Proszę kontynuować.
Więc nawiązując jeszcze do tego Uniwersytetu Parafialnego w Lubochni, chcę jeszcze ukazać jakie skutki. Z tego czasu ludzie się tak bardzo uaktywnili dla pomocy, dla parafii, dla remontów czy przy budowie budynku parafialnego, o którym będę mówił, czy remoncie kościoła, jak również w sprawach wakacyjnych, obozach, które prowadziłem dla dzieci i młodzieży, które do dzisiaj prowadzę i głównie oni, ci absolwenci tamtego instytutu, tej uczelni do dzisiaj są aktywni, do dzisiaj mimo upływających lat bardzo pomagają. Tak to wpłynęło na aktywność tych ludzi dla sprawy Boga i Kościoła i dla społeczeństwa. Jednocześnie zaowocowało to chyba też obudzeniem powołań do stanu duchownego. Nie było dużo powołań w historii parafii lubocheńskiej. Natomiast właśnie wtedy, w tamtych latach, podczas trwania tego Uniwersytetu Parafialnego, obudzili się powołania i na przykład czterech kapłanów dzisiaj jest w diecezji łowickiej. Są cztery siostry zakonne z tamtego właśnie okresu. Po wielu latach braku powołań te powołania się obudziły. Przypisuję to też tej pracy nad pobudzeniem tej głębokiej świadomości religijno-moralnej w parafii w Lubochni. Ten instytut i ta uczelnia nasza odbija się takim chyba szerokim echem nawet za granicą. Pamiętam, przyjechała telewizja szwedzka nawet za zezwoleniem kurii. Oni robili taki wywiad, nagrywali. Był dziennikarz z Washington Post, też robił taki wywiad z uczestnikami tej naszej uczelni, bo to był taki ewenement, że w bloku krajów socjalistycznych w stanie wojennym taka inicjatywa, taka uczelnia powstała.
Tyle w temacie tego Katolickiego Uniwersytetu Lubocheńskiego. Kolejnym tematem, który chcę poruszyć, to jest studium dla młodzieży, które kontynuowałem już zresztą wcześniej w parafiach poprzednich, gdzie pracowałem, o czym mówiłem już, studium dla młodzieży po 19 roku życia do narzeczeństwa i małżeństwa. To studium trwało rok. Oni mieli też takie indeksy. Dzisiaj to się bardzo skróciło, wszystko to przygotowanie. Ja wtedy bardzo tak dbałem o to i byłem taki zakochany w tym studium dla młodzieży po 19 roku życia, ale zaznaczam, to było przygotowanie do narzeczeństwa i małżeństwa. Ono obejmowało 35 spotkań co tydzień. Oni mieli też indeksy, też byli zobowiązani być na 35 wykładach i jeżeli ktoś opuszczał, to w następnym roku chodził na te wykłady, czasem powtarzał te same, ale musiał zaliczyć 35. To taki był delikatny wymóg jednak, żeby poważnie to traktować. To studium narzeczeństwa zawierało takie trzy bloki tematyczne. Pierwszy blok to był tematy religijne. Chodziło o pogłębienie wiedzy religijnej. Drugi blok to była psychologia. Poznawanie temperamentów. To bardzo ważne, kiedy oni sobie sami ćwiczenia przeprowadzaliśmy, badali swoje temperamenty, badali temperamenty innych. Co cię czeka, gdy będziesz twoim mężem czy żoną będzie człowiek o takim temperamencie. To były tematy związane z rozwojem miłości ludzkiej, problemy rozwoju psychofizycznego u młodzieży, popędu seksualnego. To były wykłady z psychologii. I trzeci dział tematów to były ściśle tematy małżeńskie, seksualne tematy i do tych tematów zwykle zapraszałem już ludzi takich, którzy byli bardziej kompetentni albo poruszali tematy, no, których księdzu można powiedzieć, było mówić może mniej wygodniej. Takie studium do narzeczeństwa Do dzisiaj twierdzę, że ono odnosiło skutek, dlatego że przygotowanie narzeczonych do małżeństwa jest już za późno. Natomiast to dawało szansę. Młodzież po 19 roku życia, niezależnie czy mają jakichś narzeczonych, czy nie, czy są parami, czy nie, ta młodzież przychodziła po maturze, czy po 19 roku życia przychodziła tutaj na te wykłady, rozważając przez cały rok. To była szansa utrzymania ich i w religijności, bo to się łączyło bardzo często ze mszą świętą niedzielną, to było między mszami świętymi czy po mszy świętej niedzielnej, więc to dawało ogromne korzyści, o wiele lepsze niż dzisiaj te skrócone jakieś tak zwane kursy, które właściwie są kursami raczej czy przygotowaniem do ślubów niż do małżeństwa. To takie studium było prowadzone przez cały mój pobyt w Lubochni przez 11 lat. I ostatni punkt mojej pracy, o której można wspomnieć w Lubochni, to były sprawy takie budowlane, remontowe. Otóż od samego początku zastałem fundamenty pod nowy budynek parafialny, który nie był akceptowany początkowo przez parafian, za który no, mój poprzednik trochę cięgi obrywał, ale ja byłem zobowiązany ten budynek ciągnąć dalej i dokończyć go. To był duży budynek parafialny, właściwie jako plebania, z myślą to było o salach katechetycznych, bo nikt wtedy nie przypuszczał, że może się kiedyś komunizm upaść i religia wróci do szkół. Duży budynek, który kosztował nas bardzo dużo, ale trzeba było kontynuować ten budynek, prowadziliśmy. No, mogłem go prowadzić początkowo łatwiej, bo miałem takiego wikariusza, księdza wikariusza, który bardzo pracował chętnie. Pozostali księża pomagali, ale już tak nie bardzo się włączali w budowę. Ten budynek został ukończony, dzisiaj jest pięknym budynkiem parafialnym, plebanią dla księdza proboszcza i dla wikariuszy, a stara plebania jest wykorzystana jako sale parafialne. Trzeba było prowadzić remont na kościele, gdyż odpadały tynki z kościoła zewnętrzne i podjęliśmy taką decyzję, żeby zbić stare tynki z kościoła i jednocześnie położyć tynki nowe. I taki Taką pracę wykonywaliśmy. No, zdarzył się wtedy niestety nieszczęśliwy wypadek, bardzo nieszczęśliwy, że budowaliśmy to, zresztą robiliśmy to systemem gospodarczym i wtedy już właściwie przy zakończeniu tych prac zginął jeden z parafian, który spadł z rusztowań. No, przeżycie było ogromne. Ubecja wykorzystywała to, żeby mnie no, jak nakłonić do jakiejś podpisania jakiejś listy lojalności. Byłem wzywany po prokuratorach. No, nie uległem, sprawa się rozeszła, jako że stwierdzono, że żeby takie wszędzie rusztowania były jak przy kościele, to byłoby bardzo dobrze. Stwierdzono, zbadano, że nieuwaga tego człowieka, tego parafianina przez nieuwagę, bo nikt przy tym nie był. Wszyscy poszli już na obiad, a on był tak lubił tę pracę, że nie odszedł, jak nie skończył. I spadł i nikt nie wiedział, jak się to stało. Oczywiście żadnego alkoholu, był bardzo, bardzo trzeźwym, ale nieszczęście takie było. Ja w tym czasie byłem na obozie z dzieciakami, co też, no, też mnie tak oskarżano, że powinienem tu pilnować, a ja byłem tam gdzieś na wakacjach. No więc przeżyłem bardzo to wydarzenie, ale bardzo pięknie zachowała się rodzina, żona tego zmarłego, przyjęli to bardzo godnie i tak bardzo, bardzo dobrze. Tak przebiegała moja praca w Lubochni, która trwała 11 lat. Były momenty no bardzo piękne, ale były też momenty bardzo trudne też w tej Lubochni. Oczywiście ja ze tym swoim stylem pracy duszpasterskiej no, byłem też i wymagający. Tak, przyznaję to. Być może jakoś za szybko chciałem tych ludzi bardzo ciągnąć do góry, do nieba, do Pana Boga. Opory były. I tak jak tam w historii zaznaczyłem wcześniej, zdarzało się, że wyrzucono księdza z parafii, a mój poprzednik bezpośrednio już musiał po 11 miesiącach opuścić parafię. I ja miałem też takie momenty, kiedy pamiętam, przychodzili ludzie w sobotę proboszczu, niech proboszcz na niedzielę wyjedzie z parafii. Pytałem dlaczego. A bo mają już proboszcza wyprowadzać z kościoła. No i tutaj ja to dzisiaj to tak mówię spokojnie, ale co wtedy człowiek przeżywał? Gdy w niedzielę rano wstawałem przez okna, widzę, jak lud ciągnie do kościoła. Bo to takie wieści się rozchodziły bardzo szybko. I teraz problem, odprawiać mszę świętą, czy nie odprawiać, zbierać tacę, czy żeby mnie zabrali przy zbieraniu tacy, czy zambony, czy od ołtarza ściągnęli. Jak zadecydować? Oddałem wszystko w ręce Pana Boga i nic się niczego nie stało. Żadnego zamachu, zamiaru nie było. Od po prostu puszczono taką wieść. No lud na wsiach to tak jest, przekazują sobie bardzo szybko z ust do ust i wieść taka szła, ludzie byli ciekawi, co to będzie. No i po prostu szli. Natomiast nigdy się nikt na mnie nie targnął. Nigdy się nie zdarzyło, żeby ktoś mi ubliżył, żeby ktoś tam klął czy coś. Chociaż czułem opór u pewnych ludzi, zwłaszcza wtedy, gdy próbowałem realizować dekret księdza prymasa, gdy zwalczałem ten alkoholizm, gdy dbałem o trzeźwość. Tutaj narażałem się na pewno ludziom, którzy byli oporni, którzy po prostu no, nie podobało im się ta praca. Takie momenty przeżywałem, ale oczywiście to trzeba zakładać się do kapłaństwa. Zresztą ciągle mi staje przecież w pamięci, znaczy w pamięci wiedzy swojej wiem, że nasz wzór Pan Jezus przecież był też odepchnięty, był pogardzany, był wyrzucany, był skazywany, w głosowaniu przegrywał. Więc to mnie umacniało jakoś, żeby jednak na tym posterunku trwać. I Lubochnie zakończyłem pracę w Lubochni w 1989 roku. Dziękuję.
Dziękuję bardzo.